Świetnie napisana, wciągająca książka. Dawno takiej nie czytałam. Dostałam ją, jak byłam w szkole i na co nudniejszych lekcjach, na których nie trzeba jakoś tak specjalnie uważać, sobie podczytywałam pod ławką, także no, bo <laughs> byłam ciekawa po prostu, co będzie dalej. Moje ulubione fragmenty to były te wszystkie fragmenty takie kryminalno-zagadkowe, czyli jak oni, i takie trochę straszne, czyli na przykład jak um, postać w kapturze napadała na Vi, albo jak y, atakowała samochód Nory, takie trochę niebezpieczne. Moim ulubionym bohaterem jest Patch chyba, y, ponieważ jest tajemniczy i jakby najwięcej się dzieje wokół jego osoby, najwięcej jest różnych zawirowań i, i takich komplikacji. To, to, to jest dosyć ciekawe. Także, no tak, przede wszystkim no, główna bohaterka Nora te, też jakby była dość ciekawie przedstawiona i myślę, że oni ogólnie tworzą taki duet, czy najważniejszy, no bo wiadomo, że o nich jest cała historia, ale tak, takim moim ulubionym bohaterem, najbardziej intrygującym był właśnie ten Patch. Codzienność jest jednak trochę nieciekawa i, i mm, przez takie książki można się oderwać, można sobie wyobrazić inny świat, tak, inny, że istnieją osoby, y, które mają jakieś tam siły nadprzyrodzone i, i to, że po prostu y, zaczynamy wierzyć, jakby wciągamy się w tę historię, zaczynamy wierzyć. Język jest taki dosyć lekki, składa się przede wszystkim, wydaje mi się, że z, z dialogów i, i to takich, które łatwo się y, odbiera i przyjmuje. I jest, y, to znaczy po prostu jest y, tak lekko opisana, tak się czyta przyjemnie y, i nie trzeba jakby, y, to znaczy nie jest to męczące, no, czyta się to szybko i, i tak, takie rozluźniające, tak? Można sobie wieczorem poczytać przed snem i jakby przechodzi się do innego świata, nie myśli się o nauce i tak dalej, więc jeśli chodzi o osoby w naszym wieku, to jest dość pożyteczne.